Hello wszystkim w 18 dniu i dzisiaj opierdzielamy się dalej. Mam dużo czerwonego barwnika. To tu zrobię czary mary. O, tak będzie ładnie. A co, Rafał, co dziś będziesz robił?
Będę dokończył swój pokój.
Ojej. Przydałoby się jakaś wełna w innym... O, miało być ekonomicznie. Wełna w jakimś innym kolorze. Dlatego wziąłem trochę barwnika żółtego. I tutaj trochę mam też żółtego. <clears throat> I któryś pokój będzie żółty. Żółty, żółty. I tylko trzeba znaleźć owcę. Owcę morza. Trzeba biec z całych sił, aby znaleźć owce. O, świnki też mogą być. Farbujemy kaczkę? Nie da się. Świnki też się nie da, bo próbowałem kiedyś.
Kaczki też próbowałeś.
No, teraz próbowałem. Aha, dobra, mapę mam. Co tam jest? Czyżby tam ktoś już był wcześniej? <coughs> Rafał tu już siedział.
Gdzie?
W jakiejś jaskini.
A to prawdopodobnie już byłem tam.
No, właśnie widzę. Okej, teraz szukamy owieczek. Żółty barwnik. Żółty barwnik. Owiec chyba nie będzie, będę musiał ciebie, Rafał, zafarbować i ściąć kudły.
Nie dam się.
Oj, tam nie dam. Niewolnikiem faraona jesteś, nie? Musisz być łysy. Ja tu cię z siekierką wezmę. Zaktualizujmy mapę. No już nawet dom widać. Tam na pewno będą owce. Ja to wiem.
Jeszcze tylko chwila.
Nie pytaj się, gdzie ja jestem.
Nie wiem. A dzisiejszy odcinek będzie zwany Pogoń za owcami, tudzież pogoń za żółtą wełną. <clears throat>
Znalazłem lawę.
Te. O, a ja znalazłem.
Ale jej nie...
Ja też coś znalazłem ciekawego.
Co to jest?
Ja znalazłem owcę.
Ciekawie, ciekawie. A coś lepszego?
Znalazłem dwie owce.
A jakiś dodatek do tego?
No to jeszcze ta kaczka.
A ja świnie zabijam.
A ja nie wiem czemu, ale odwieczną prawdą jest to, że jak zabijesz zombiaka, to wypadnie z niego pióro.
No tak.
Z pająka wypada pajęczyna. Z kościotrupa wypadają kości i strzały. A z zombiaka wypada piórko. Co tam jest? Coś ci tu oznaczył.
Gdzie? Tam, gdzie są taka wieżyczka?
O. No.
A to tam jak kopałem po ten diamenty.
Aha. Ja chcę owce. Kto chce, kto chce malowane owce.
Ty chcesz.
<laughs> A czarną to sobie wezmę. Czarna wełna też się przyda. Trz. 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 Chodź tu, chodź tu. Trzeba cię zabarwić, musisz zostać oznaczona. Czemu tylko po dwie wylatują? Jakieś biedne te owce.
Bo cię nie lubią.
Ojejku.
Mnie lubią i dają mi po 4.
Bo wiedzą, że ty jesteś niewolnik, chcą twoje życie osłodzić.
Nie?
Może.
Bo im po prostu szkoda ciebie. Bo wiedzą, że dostaniesz lanie od faraona. Jak nie przyniesiesz tyle, ile trzeba. O! Tam coś jest. Tam ktoś był. Dobra, to ja zrobię czary mary. Ile mam tu wełny? 29. Starczy na pokój?
Nie wiem.
Najwyżej zrobi się czerwone paski jakieś. Czy coś, czy coś. Tak.
Kapitan Bomba.
Kapitan Planeta.
Eskadra Orła.
Timon i Pumba.
Pokemonu Świat.
Przebiłeś mnie. A zapomniałem, że to nożyczami można. Szybciej. Tu będzie, tu będzie, no jakoś to krzywo wyszło. A. Dobra, najpierw czerwono-żółty, czarno-żółty. Czerwonego mamy dużo. A, nie tu. No dawaj, każdy kawałeczek jest cenny. Jestem biedny. Trzeba wszystko oszczędzać. Ale mi się ten pokój już nie podoba.
Czemu, bo żółty?
Nie wiem. Nie no, w sumie może być. To tu zrobimy. No to niby tak powinno być. Ale tak nie jest. Dobra, jaki?
A gdzie ty teraz jesteś?
Dobra, to zrobimy tak.
Evorio.
Ja w pracy jestem. Robię pożyteczne rzeczy.
Ja creepery rozwalam.
Gdzie są creepery?
Ja jestem w jaskini, to się nie dziw.
Aha. A ja w nederze już jestem.
Słyszałbym.
Nie słyszałbyś. A jakby było słuchać, jak gdybym był w nederze? O, zbliża się noc. Trzeba dokończyć dach. A wtedy... Ojej, a to po co? To czemu ja to tak zrobiłem? A, bo to tak ma być. Dobra, dobra, jeszcze, jeszcze. Ja zdążę. Wracaj do domu powoli.
Powoli, okej.
Czyli, że trochę szybciej.
Wiem. Już wychodzę z jaskini.
Tak jakby cię creeper gonił. O,
Bym go rozwalił.
nie rozwaliłbyś go. Nie masz tyle many.
Mam epicki miecz.
Plus 5 do ucieczki.
Tak.
Widzisz?
Ale mam kurtałkę minus 20 do ucieczki.
Czyli jeszcze wolniej biegasz.
O nie, jest ciemno, muszę wracać, bo jeszcze creepery pojawią.
<coughs> No, nie chcemy, żeby nam domek zniszczyli.
Owca!
Aha. I co, będziesz z niej teraz brał?
Tak. Potrzebuję barwnika.
A nie masz już niebieskiego?
Nie.
Tylko twój dom ma ten inny sufit.
Bo jestem oryginalny.
Może sobie zrobię inny sufit? Nie, dobra. Wystarczy, że mam fajne ściany.
Evorio do domu.
Już jesteś w domu?
Jestem w domu.
Wiesz, od biedy moglibyśmy już postawić drzwi w tych naszych pokojach, postawić szkło i już w nich nocować.
Nie.
Tak, tak.
Ale to od następnego odcinka.
Ojej, postawiłem lampkę. A w sumie mogło tu być. O, o. Znowu się w zbroję jakąś ubrałeś? Od krówki?
Tak.
Dobranoc. Siśkim.
Bye bye.
Ehehe.